Cześć, z tej strony Karol Bocian. Dzisiaj szybka porada, jak używać custom eventa, czyli własnego wydarzenia, które możemy dodać do workflow i wykorzystywać w wielu miejscach. Załóżmy sobie, że robimy sobie inputa i formularz do logowania naszego użytkownika, więc dodajemy sobie input, którym będzie e-mail, e-mail login, to jest oczywiście e-mail, wymagane pole. kontrol D, duplikuję sobie ten nasz element. Będziemy też mieli jeszcze login password, czyli hasło. I teraz jeszcze będziemy mieli przycisk, button, który pozwoli nam, naszemu użytkownikowi się zalogować. Więc bierzemy sobie login. OK. Jest nasz login. Teraz sobie zaznaczę to wszystko. kontrol D, duplikuję, robię duplikat tego wszystkiego i zrobimy sobie jeszcze rejestrację. Więc załóżmy sobie, że nasz użytkownik ma tutaj email register, ma password register oraz oczywiście przycisk register. Ok, i dodajemy sobie workflow, robimy sobie w tym miejscu sign the user up, wypełniamy sobie e-mail za pomocą inputa z mailem, z hasłem tak samo, input password register value, ok, i podobnie robimy z naszym loginem, login. I tutaj robimy log the user in i dajemy sobie value w, z naszego input email login i tak samo input password login value. Ok, i po tym wszystkim chcemy sobie na przykład zapisać do naszej tabeli, kiedy ostatnio ktoś się nam zalogował, więc dodajemy sobie takie pole last log in typu date time jest ok, no i będziemy sobie to pole wypełniali w tym naszym workflow. Żeby to zrobić dobrze, no to musimy i przy rejestracji, i przy logowaniu coś takiego zrobić, więc robimy make changes to current user i w polu last login wpisujemy current date time. Kopiujemy sobie ten nasz event, copy, wklejamy do register, paste, no i mamy rozwiązane nasze zadanie. No ale możemy zrobić to troszeczkę lepiej. W jaki sposób? Zrobić sobie custom event tutaj i zrobić sobie after log or register. OK. I tutaj dać sobie to wydarzenie z zapisaniem daty, więc sobie wklejam. W tym miejscu usuwam i robimy sobie trigger a custom event i wołamy sobie ten nasz właśnie event after log or register. Kopiuję go sobie i wklejam jeszcze do przycisku logowania, paste, OK. No i jeszcze po logowaniu zrobimy sobie reset relevant inputs. I tym sposobem mamy dużo, jakąś część logiki zgromadzoną w jednym miejscu, która wykonuje się zawsze po rejestracji lub logowaniu naszego użytkownika. I znowu, jeżeli po czymś takim będziemy chcieli zawsze wysyłać na przykład maila do naszego administratora, że hej, ktoś się zalogował, to wtedy będziemy mogli to zrobić w jednym miejscu.
I to wszystko, co chciałem Ci dzisiaj pokazać. Bardzo dziękuję za Twoją uwagę. Serdecznie zapraszam Cię do subskrybowania mojego kanału oraz do obejrzenia pozostałych materiałów. A jeżeli chcesz, abym zrobił dla Ciebie jakąś niesamowitą aplikację, napisz do mnie maila albo zostaw komentarz. Cześć!